Zniknie, przygarnie ciemny dżinsach trzaśnie drzwi. Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie, czy to
No hejka, dziewczyny. Mój Rafał.
Czas, stop, stop, stop. We have to fix it. Czekaj, idź do Bogdana. Kasia. Joystick nie wytrzymał. No.
No hejka, dziewczyny. Mój Rafał to dopiero okaz. Przystojny jak diabli, prawie jak z żurnala. A zapatrzony w siebie i wszystko na pokaz. A do każdej baby zawsze się dowala. Na każdej imprezie w nowy ciuch ubrany, włoski ułożone, pachnący, błyszczący, oczka mu strzelają i w moment zakochany. I od razu morze gorący i chcący. Komplementy sypie jak listonosz listy i wszędzie go pełno, na sali bryluje. I taki aniołek niewinny i czysty, a w duchu planuje, którą upoluje. A te wszystkie baby każdy kij załapią. Myślą, że on taki książę jest na białym koniu i z otwartą buzią się na niego gapią. A ja sobie myślę, ty durny gamoniu. Wiecie, impreza imprezą, a w domu to w domu. I bączka się puści, mhm. I w nosku pogrzebie. Ale przecież o tym nie mówi nikomu, bo Rafałek zawsze kocha tylko siebie. Więc musi być perfekt, by każda go chciała. I taki obrazek dla świata przedstawia ten mój bawidamek i z duszy, i z ciała, co zawsze za sobą męski czar zostawia. A na mnie patrzy z góry ten goguś wspaniały. I chyba przesadził, dość już mam tego. Chociaż widziały te gały, co brały, miarka się przybrała, mój drogi kolego. Niech to twoje lusterko ci kadzi i słodzi i te wszystkie baby niech ci dogadzają. Tylu innych facetów po tym świecie chodzi, co na moich zaletach szybko się poznają.
Tak, staję tu przed wami o ścianę, walę czołem. Nikt nie wie, nic, ja nie wiem sam skąd się w ogóle wziąłem. W Warszawie, w Warszawie, gdziekolwiek się pojawię, od razu z rozkazu wołają wszyscy mnie.
Tomasz, ach Tomasz, ach powiedz, skąd ty to masz i skąd u ciebie taki wdzięk, a boli zazdrości pęk. Tomasz, ach Tomasz, kochanek pewnie sto masz, od kogo masz ten słodki głos, te oczy oraz nos? <laughs> Tomasz, ach Tomasz, ty wszystko comme il faut masz, choć mężczyzn był cały chłop, ty jeden jesteś biały kruk. Tomasz, ach Tomasz, ach powiedz, skąd ty to masz? Tomasz, to co masz, ma tylko młody.